Cześć, witajcie, z tej strony Kolczasty, a w dzisiejszym odcinku szybkim chciałbym wam zaprezentować, jak sobie ogarnąć seta, by wyboostować bardzo, ale to bardzo waszą e, postać. Pierwszą rzeczą ogólnie macie e, waszą postać, tak jak widzicie, ja aktualnie nie mam nic, znaczy zdjąłem set w tym momencie wszystko. Mam czterdzieści siedem overall, tak, bez żadnego seta, tak. <clears throat> Lecz zakładając pierwszy set, to tam zwiększa nam pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt osiem i jak założę korki, od razu sześćdziesiąt siedem, o dziewięć overall to podniosło. Dlaczego? Dlatego, gdyż y, mamy cały strój z Belgii, tak? Korki Belgii, koszulka Belgii, getry Belgii, spodenki Belgii. I dlaczego y, aż tak bardzo mi się dodało? Dlatego, że jeśli mamy cały strój naszej naszej jednej drużyny, to wszystkie statystyki bodajże trzydzieści procent się zwiększają, więc to jest według mnie me- mega dużo. Ale się pewnie myślicie, myślicie teraz pewnie, jak zdobyć seta, skoro kupuje się to za kredyty, tak? E, no i jest, trochę jest rozwiązań, e, jak można te mm, kredyty zdobyć. Oczywiście pierwszą e, rzeczą, jaką, na którą można zdobyć te kredyty, jest po prostu wejście na pojedynek i tutaj dostajemy pięć kredytów, tak? E, pięć kredytów, tak, pozbieracie sobie troszeczkę i tam macie. E, kolejną rzeczą jest mini boosting, tak? Mini boostingi w nowej aktualizacji też możemy sprzedawać, więc jak najbardziej sprzedajemy. Złota paczka też jak najbardziej sprzedajemy. W ogóle teraz za, za chwilę teraz dojdę do y, cen, więc to wszystko ogarniemy. To i to możecie sprzedawać, ale to są grosze w sumie, także się tego nie opłaca do, y, kupywać, co nie? Ale jak to wygląda w rynku, tak? Wchodzimy na rynek. Może pierwsze sobie zobaczmy sety. Zobaczcie, set niebieski y, kosztuje po osiemnaście, po dwadzieścia y, kredytów, tak? Więc załóżmy, biorąc set pierwszy lepszy, tak? Z Bułgarii, tak? Czy może załóżmy, jakbyście fajnie posnajpili, to może byście znaleźli w fajnej cenie mm, jakiś tam y, część stroju, która jest już ulepszona. E, co to w sumie, co w sumie też daje dużo mm, jakichś tam opcji nam, bo tam trochę jest ulepszona, ale nieważne, nie ma najwy-, najwidoczniej na tych pierwszych stronach. osiemnaście końców, tak? Skoro osiemnaście koszulka kosztuje, tak, weźmy sobie na spodenki, tak? Spodenki też osiemnaście, korki też osiemnaście, korki też osiemnaście, więc osiemnaście razy pięć. Już wam tutaj odpalam kalkulator.
Mm, żeby wam to sprostować, czekajcie. O, w taki sposób się go włącza. osiemnaście naszych kredytów razy pięć, bo mamy pięć, nie, chwila, dwa, cztery mamy stroje. To pomyliło mi się, razy cztery, wychodzi wam siedemdziesiąt dwa kredyty, Naj, najmniej, co nie? Te piłki też możemy kupić, ale piłki są tylko legendarne, więc no to nie na naszą cenę. No w sumie też są te czerwone i w sumie zielone też są, są zbyt drogie, no, takie rzeczy. Więc biorąc pod uwagę to, mamy tam, ile tam było? siedemdziesiąt ileś tam kredytów, tak? I jak zdobyć te kredyty, pokazałem już wam za pierwszym sposobie. Drugi sposób, sposób, już się jąkam, jest wejście na rynek. Rynek to jest nasza wręcz rzecz idealna, tak? Boostingi. E, boostingi możecie sprzedawać, tak? Macie tutaj pełno boostingów. Najdroższymi boostingami jest tutaj o ustawianie się, które kosztuje siedemdziesiąt dwa e, kredyty oraz e, tak zwana szybkość. E, gdzie jest ta szybkość? Tu jest ta szybkość. Kosztuje dwieście dwadzieścia. Wcześniej, znaczy teraz cena zmniejsza się, lecz wcześniej kosztowało ono po czterysta, więc jak dobrze wystąpiliście, to mogliście czterysta kredytów znaleźć. Więc po prostu jak zrobicie tą szybkość poprzez włączanie treningów naszych, to będziecie mieli jakieś tam szanse fajnie zarobić, tak? Ale dobra, kupicie sobie tego seta, tak? Myślę, że niebieski set, czekajcie, postać. Niebieski set myślę, że starczyłby wam do siedemdziesiątego, osiemdziesiątego overalla, jak nie więcej. A myślę, że zielonego seta jakbyście sobie ogarnęli, to myślę, że spokojnie do dziewięćdziesiątego, do dziewięćdziesięciu, do dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu lub do setnego overalla by wam na spokojnie starczył, ulepszając oczywiście go yy, za piłki, tak? Więc yy, co? Kolejną rzeczą akurat jak, jakbyście chcieli zmienić, tak aby powiedzmy pozbierać na lepszego, no to macie tutaj oczywiście spodenki, tak, opłaćcie osiemdziesiąt dolarów, tak, znaczy tych kredytów, koszulka B V B, B V B Borussia Dortmund ulepszona na pięć poziomów, to jest mega dobra okazja, więc yy, możecie też wziąć na przykład tutaj, o, Kostaryki jest już za sto, tak, no ale załóżmy no sto do stu pięćdziesięciu musicie celować, więc sto pięćdziesiąt razy cztery to macie sześćset kredytów, tak, więc lepiej pozbierać w sumie niby trochę, to macie też oczywiście lepsze mm, bonusy, tak. No i co? E, tutaj widzicie, koszulka jedenaście, jedenaście razy ulepszona za czterysta siedemdziesiąt, tak samo jest z niebieskimi, e, tak, e, bonusy, jak sobie ust-, ustawicie bonusy, aha, tutaj nikt nie sprzedaje akurat <laughs> bonusów. No dobra, ale wiecie, najlepsze bonusy są plus dwadzieścia, więc na przykład za stówkę, tak, tutaj za czterdzieści. E, to po prostu musicie sobie to ogarnąć, także co, myślę, że wam to szybko przedstawiłem i co, dzięki za oglądanie, cześć, trzymajcie się.